Umysł jest jak zjawa, która żyje tylko w przeszłości lub przyszłości. Jego jedyną władzą nad tobą jest odciąganie twojej uwagi od teraźniejszości. Witam Cię bardzo serdecznie. Dzień dobry, dobry wieczór. Zachęcam tutaj tym cytatem do tego, aby być osobą wdzięczną w teraźniejszości. Więc zrób pauzę i wymień swoje wdzięczności, za co dzisiaj jesteś wdzięcznym człowiekiem. Pomyśl przez chwilę nad tym, a jak już to zrobisz, naciśnij play i pójdziemy z krótką medytacją. Jeżeli masz to zrobione, zachęcam, przeanalizuj ten cytat ponownie, zastanów się nad nim. Umysł jest jak zjawa, która żyje tylko w przeszłości lub przyszłości. Jego jedyną władzą nad tobą jest odciąganie twojej uwagi od teraźniejszości. I w tym celu na przykład medytacja jest rewelacyjnym narzędziem, więc teraz usiądź wygodnie, aby pożyć chwilę w teraźniejszości. I zrobimy taką medytację, która pozwoli nam skoncentrować się na teraźniejszości. Zatrzymać na chwilę myśli, które płyną w przyszłość, zatrzymać myśli, które płyną w przeszłość i skoncentrować się na tu i teraz. Więc jeżeli siedzisz już wygodnie, sprawdź swoją pozycję, oprzyj głowę, tak żeby było Ci bardzo wygodnie. Możesz usiąść po turecku. Weź przyjemny, głęboki wdech. Postaraj się o to, aby plecy były wyprostowane i spokojny, miarowy wydech. I ponownie przyjemny, głęboki wdech i spokojny, miarowy wydech. I poczuj, że jesteś, że istniejesz, że jesteś najwspanialszą istotą na ziemi. Masz umysł świadomy, który może płynąć myślami w przyszłość i przeszłość, a ty właśnie teraz koncentrujesz się na tym, że jesteś, istniejesz tu i teraz, że oddychasz, żyjesz. I skoncentruj swoją uwagę właśnie na oddechu. Poczuj, jak całe twoje ciało się rozluźnia, a ty ciągle myśl o tym, w jaki sposób oddychasz. Czy jest to płytki oddech, czy głęboki? Wdychaj i wydychaj powietrze, relaksując się, odprężając, poświęcając ten czas dla siebie, na krótki odpoczynek, relaks, odprężenie.
I obiecaj sobie, że będziesz praktykować właśnie tą metodę relaksacji poprzez świadomy oddech i myślenie nad tym, co robisz w tym momencie, chociaż na początku przez dziesięć piętnaście minut dziennie, a później postaraj się skoncentrować swoją uwagę na dniu dzisiejszym w każdym momencie swojego życia. Pozwól, aby myśli o przeszłości i myśli o, prze-, o przyszłości od ciebie odpływały, a ty koncentrujesz się coraz bardziej, bardziej, bardziej na teraźniejszości. Wdychaj i wydychaj powietrze swobodnie, koncentrując się na oddechu. Możesz liczyć w myślach swój oddech. Wdech dziesięć i wydech. Wdech dziewięć i wydech. Wdech osiem i wydech. Wdech siedem i wydech. Wdech sześć i wydech. Wdech pięć i wydech. I zauważ, jak dobrze zaczynasz się czuć. Kontynuuj w myślach odliczanie. Pięć i wydech. I poczuj, jak całe twoje ciało się odpręża i relaksuje. A ty czujesz się coraz lepiej, lepiej i lepiej. Właśnie dlatego, że koncentrujesz swoją uwagę na tu i teraz. Wdech, jeden i wydech. Bardzo dobrze. Możesz powoli zaczynać otwierać oczy. Możesz się przeciągnąć i możesz powtórzyć to w każdej chwili, kiedy poczujesz potrzebę. Zrelaksować swoje ciało, skoncentrować się na oddechu i pozwolić wszystkim myślom z przeszłości, przyszłości odpłynąć, a ty skoncentruj się na dniu dzisiejszym, na tej sekundzie życia. Wspaniałego, cudownego wieczoru, dnia i do zobaczenia już jutro. Pozdrawiam, z Bogiem, cześć, pa.